Co ona się tak odbija w tych światłach tutaj? Bez sensu. Tu ktoś był. Tu ktoś nawet gena kręci. Dwie osoby pobiegły w tę stronę. Więc tam, gdzie większe prawdopodobieństwo hitnięcia, tam właśnie pobiegłem. Nice. <clears throat> No bez kitu, że już gena kończycie. No naprawdę. Ludzie. Opamiętajcie się. Nie wolno tak. Pierwszy gen? O Jezu. To jeszcze ten na środku. Ale jakoś mapę nam dziwnie koślawo zrobiło. A nie tutaj. Where are you? A, here. Co to za fejkowanie? No ukręcą tego gena. Niestety. No dobra. Najlepsza paleta na mapie out. Skopmy tego gena. Nawet jak będzie miał pięć pułapek, mi to ryba. Rzadko kiedy ich używam. Wiesz co, one są dobre na lupach. Jaki rushgen. Yy, bierzesz na lupie, stawiasz te pułapki. Jest gites. Masz duży hitbox. Siema, nie pierwszy. No witam Sopel serdecznie. Dobra, gdzie ja mam teraz lecieć? Proszę mi powiedzieć. Tam. W sensie nie tu bliżej, tylko tam dalej. Gen środkowy. Dobra, spróbujmy ją dogonić na szybkości.
Eee! Kurde. Ale ją... O, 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 where are you? Gdzie, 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 gdzie? Chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Kurde, jak oni te geny kręcą, to ja nie mam pytań, nie? Dedicated servers, powinienem ją złapać. Teraz złapałem. I mam archive'a tym samym zrobionego, bo zrobiłem graba. Na lupie się przydają, ale to rzadko kiedy. Yy, to zależy, jak grasz. I wiesz, to też nawet nie ma tak, że plamy są lepsze od mm, palet albo palety od plam. Wszystko zależy od tego, jak grasz. Eee, dobra, może jeszcze uda nam się tu jakąś presję zrobić. Z naciskiem na morze. Nie ma, nie wolno genów kręcić. Kurde. Leżeć. Nawet jak będzie już miał tego nerfa, to ogarnięty grek będzie nimi kosić. Tak, bo to jest ogólnie dobry killer. Co nie zmienia faktu, że poziom wejścia, lubię to stwierdzenie, że poziom wejścia, czyli ogólnie to, jak szybko uczysz się grać tą postacią, będzie dużo wyższy, będzie trudniej. Dobra, lecimy w tę mańkę. Fuck. Mm, dziabnąłem mu, kiedy jeszcze nie była stopami na ziemi, dlatego nie dostała hita. Hmm. Jak dobrze pójdzie.
Fuck. Raczej nie jak, a jeśli. Hmm, strasznie mnie tu rushgenują. Hmm. Ale zaczęli grać bardzo głupio. Czy ta Spirit jest dobra? Jest, jak umiesz nią grać. Yy, nie, ogólnie to jest drugi najlepszy killer w grze, więc polecam. W sumie wszystko jest dobre, jak się umie grać. Tak, to prawda. Na, nawet najgorszym killerem nawet zrobisz wynik, jeśli umiesz nim grać. Mm, co to za latarka? Ziomek. Ziomek. Proszę cię. Proszę cię. A, ten gen był na stówie. Zajebiście. Wiesz, no ja, mnie na przykład najlepiej idzie hak, ale dlatego, że ja bardzo polubiłem tego killera i stwierdziłem, że to jest mój priorytet nauczenia się grania. Kupiłeś Ghosta? Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę, bo ja tu mam ważną sprawę. Adrenalina. A, tu nie ma przejścia! Jak znajdziesz po drodze włas, to znajdę twój dom, porwę cię i zjem ci wątrobę. Na żywca.
Dobra, mamy to.